Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. Czytając Księgę Kronik, zawarte tam rodowody, na pewno naszą uwagę zwrócił zawarty tam krótki opis dotyczący dość niezwykłej postaci. Mimo że całość mieści się w dwóch wersetach, to już nawet tyle wystarczy, aby zrozumieć, że mamy do czynienia z osobą nieprzeciętną, która wyróżniała się na tle swoich rówieśników. Osobą, która nie chciała, aby jej życiem decydował tak zwany ślepy los. Tą postacią jest Jaabes, o którym czytamy w pierwszej księdze Kronik w czwartym rozdziale, wersetach dziewiątym i dziesiątym. Lecz Jaabes był znakomitszy niż jego bracia, jego matka nazwała go Jaabes, gdyż pomyślała, w bólu rodziłam. A Jaabes wołał do Boga Izraela tymi słowy: obyś mi prawdziwie błogosławił i poszerzył moje granice, oby ręka Twoja była ze mną i obyś zachował mnie od złego, aby mnie ból nie dotknął. I Bóg spełnił jego prośbę. Jaabes pochodził z plemienia Judy, czyli tego samego, z którego wywodzili się przyszli królowie Izraela, tacy jak Dawid czy Salomon. Lecz przede wszystkim z Judy miał pochodzić też Chrystus, czyli Mesjasz. I właśnie już u Jaabesa widzimy zapowiedź pewnych cech charakteru, które potem decydowały o wniesieniu na tron Dawida, ale także widzimy je u niektórych jego potomków, takich jak Jehoszafat, Hiskiasz czy Jozjasz. Samo imię Jaabes można przetłumaczyć jako sprawiający ból lub też smutek, co miało nawiązywać do tych szczególnych okoliczności jego narodzin, do tego bólu, jaki odczuwała jego matka w czasie porodu. I tak wiemy, że bóle porodowe są nieodłączną częścią losu ludzkiego, które dotyka człowieka na skutek przekleństwa. W tym przypadku dotyczy on kobiet. Jednak warto też pamiętać, że imię w dawnych czasach było nie tylko formalnością, ale ono też nakreślało los człowieka, określało jego charakter. Lecz Jaabes, zamiast przyjąć swój los, postanowił go odmienić. Chciał odsunąć od siebie przekleństwo i dlatego też zwrócił się w modlitwie do Boga, jak czytaliśmy: abyś mi prawdziwie błogosławił i poszerzył moje granice. Oby ręka Twoja była ze mną i obyś zachował mnie od złego, aby mnie ból nie dotknął. Jaabes nie tylko pragnął odsunąć od siebie cierpienie, co jest akurat naturalnym dążeniem każdego człowieka, ale też Jaabes wiedział, do kogo z tym pójść, kto może odmienić los człowieka, kto może usunąć przekleństwo z jego życia. Jaabes wiedział, że tylko Bóg może obdarzyć człowieka prawdziwym błogosławieństwem. Tylko Bóg może usunąć przekleństwo, przybijając je do krzyża. Jak też czytamy u apostoła Pawła w liście do Galacjan w trzecim rozdziale i trzynastym wersecie. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, że napisano: przeklęty każdy, który zawisł na drzewie. I dalej Kolosan, drugi rozdział, czternasty i piętnasty werset.
To jest Chrystus. Wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy do krzyża, rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił je na pokaz, odniósłszy w nim triumf nad nimi. Jaabes zdołał przełamać moc przekleństwa dzięki temu, że zaufał Bogu i wszystko złożył u Jego stóp. Dlatego też Jaabes został opisany jako znakomitszy niż jego bracia, gdyż chociaż urodził się w bólu i wszystko wskazywało, że jego życiu będzie towarzyszył wielki smutek, to jednak Jaabes nie tylko przyszedł i zaufał Bogu, ale też uzyskał u Boga te Boże błogosławieństwo. Dlatego też jest on dla nas takim natchnieniem do tego, aby u Boga szukać odmiany naszego losu, aby u Boga uzyskać odsunięcia tego przekleństwa, które może nam towarzyszy, aby u Boga znaleźć błogosławieństwo i pokój. Do tego też zachęcam Was i siebie. Do zobaczenia i z Bogiem.